Moim dzisiejszym gościem w telewizji Radzyń jest Zbigniew Zamachowski, który zainaugurował 27. Ogólnopolskie Spotkanie z Piosenką Autorską Oranżeria 2022. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry, dobry wieczór i bardzo się cieszę, że mogłem otworzyć tę imprezę.
No właśnie, panie Zbyszku, w pierwszej piosence pod tytułem W małym miasteczku porównał pan Radzyń Podlaski do swojej rodzinnej miejscowości. Jakie wrażenia po koncercie i w ogóle po pobycie w naszym mieście?
Fantastyczne, ja tylko żałuję naprawdę, że tak króciutko tu jestem, bo myślę, że parę fajnych miejsc można zobaczyć. Dzięki panu dosłownie przez chwilkę ja mogłem podziwiać Pałac Potockich. Natomiast jeśli chodzi o publiczność, świetnie, naprawdę nie trzeba było jakoś strasznie się starać, żeby państwa namówić do zabawy, ale też i do refleksji, do wspólnego śpiewania. A jak mówię, no ja sam pochodzę z małego miasteczka, nawet mniejszego niż Radzyń, bo moje Brzeziny w tej chwili liczą jakieś około 13 tysięcy ludzi, więc znam te klimaty i je uwielbiam. Ja się tu dobrze czuję również z tego powodu, że klimat małego miasteczka nie dość, że nie jest mi obcy, to taki no, ulubiony, co tu dużo mówić.
Podczas swojego recitalu wspomniał pan, że na scenie jest już ponad 40 lat. Jaki moment uważa pan za swój ten debiut sceniczny? Czy to był udział w Opolu w 80 roku, czy rola w filmie Wielka Majówka?
Właściwie jedno i drugie, dlatego że to się ze sobą nierozerwalnie łączy. Ja będąc jeszcze w liceum śpiewałem piosenki, bo taki miałem na siebie pomysł, że będę raczej piosenkarzem, muzykiem niż aktorem. Po różnych festiwalach w końcu trafiłem do Opola i rzeczywiście, jeśli chodzi o działania muzyczne czy wokalne, to bez wątpienia Opole jest takim moim debiutem, ale z Opolem wiąże się również to, co robię na co dzień, czyli to, że jestem aktorem, ponieważ tak się złożyło, że kiedy brałem udział w koncercie finałowym, już debiutanckim już z amfiteatru, telewizja to transmitowała, a telewizor włączył reżyser filmowy Krzysztof Rogulski, który w tym momencie szukał dokładnie dwóch chłopaków młodych do dwóch głównych ról w filmie Wielka Majówka. I zobaczywszy mnie, wysłał mi telegram. Ja dostałem jeszcze tego samego dnia. Przyjechałem na próbne zdjęcia parę dni później do Wrocławia. Otrzymałem tę rolę i dzięki Opolu, i dzięki tej piosence, i dzięki temu zbiegowi okoliczności robię to, co robię na co dzień, czyli jestem aktorem, więc jakby ten debiut jest połączony muzyczno-aktorski.
No właśnie, i w swoim dorobku ma pan wiele filmów. Moje pokolenie pana pamięta głównie, powiedzmy, z pana Wołodyjowskiego, choć i wielu, wielu innych ról. Mój syn pana kojarzy ze Shreka. A czy ma pan w dorobku taką rolę, która sprawiła panu szczególną satysfakcję?
Oczywiście, wielokrotnie jestem o to pytany i myślę, że mając do siebie i do tego zawodu, który się wykonuje, dystans, można mieć też swoje ulubione role czy filmy. Moim ulubionym filmem z własnym udziałem jest film Zawrócony, właśnie pana Kazia Kuca, o którym wspomniałem dzisiaj wieczorem. To jest film, który przyniósł wiele radości, satysfakcji i w trakcie kręcenia, i post factum. Dostałem za tę rolę i za ten film nagrodę w Gdyni. Ja jeździłem po świecie na różne festiwale, ale przede wszystkim to jest taki, jak dla mnie, fantastyczne połączenie dwóch bardzo trudnych rzeczy, tragedii i komedii w jednym. Kaziu zadbał o to, żeby to była tragikomedia pełną gębą i to spektrum tego, co jest w tym filmie śmieszne i tego, co jest w tym filmie wzruszające i poważne, jest bardzo szerokie i niezwykle wiarygodne.
Syn mojego znajomego nie darowałby mi, gdybym nie zapytał pana. Czy to prawda, że nie chciał pan dubbingować w pierwszym Shreku i że to dzieci pana namówiły do tego?
Nie, absolutnie nie. Ja jak tylko zobaczyłem fragmenty tego filmu i listę dialogową, wiedziałem, że to w ogóle nie ma mowy, żeby tego nie zrobić. Ja generalnie nie skłaniałem się za bardzo do dubbingu, bo to jest taka robota, właściwie była, ponieważ technologia poszła tak do przodu, że w tej chwili to jest dużo łatwiejsze technicznie. Nie chciałbym tu zanudzać, ale to jest dosyć żmudna praca. Natomiast dzieci, nie tyle dzieci, co już obecność ich w moim życiu przekonała mnie do tego, żeby zrobić dubbing do Stuarta Malutkiego. To jest taka bajeczka z kolei o myszce takiej malutkiej w Nowym Jorku. I rzeczywiście robiłem ten dubbing z myślą o swoich dzieciakach. Natomiast jeśli chodzi o Shreka, to ja się nie wahałem przez chwilę. Trochę wahał się Jerzy Stuhr, który mój filmowy brat z trylogii Trzy Kolory i z Dekalogu Kieślowskiego. Był wówczas rektorem Szkoły Teatralnej w Krakowie i tak troszkę obawiał się pewnie, czy to przystoi rektorowi być osłem. Jak najbardziej przystało, że tak powiem, i kiedy szliśmy po czerwonym dywanie w Cannes podczas premiery Shreka 2, cudowne słowa wygłosił, gdy to opowiadam o tym do dziś. Mianowicie powiedział, że mówi, no wiesz co, nie wiedziałem, że skompletuję wszystkie najważniejsze europejskie festiwale filmowe, a to jest Wenecja i Cannes i Berlin. Nie wiedziałem, że skompletuję w charakterze osła.
A co dla pana jest trudniejsze, odegrać rolę na scenie jako aktor, czy oddać emocje głosem?
Tego się nie da porównać, tak jak pytanie, czy pan woli film, czy teatr, jest troszkę bezzasadne z naszego punktu widzenia. Ono zawsze pada na różnego rodzaju spotkaniach. My się zawsze wszyscy, my aktorzy, uśmiechamy, bo to jest niby to samo, a to jest zupełnie coś innego. Dubbing jest jeszcze czymś innym, estrada, to co dziś się wydarzyło, też jest czym innym, choć korzystamy z tych samych narzędzi i czerpiemy z własnego doświadczenia i tak dalej, i tak dalej, i umiejętności. Natomiast to się, mówię, porównać nie da, bo bycie na scenie Na żywo jest wyjątkowe zupełnie, czy to jest teatr, czy to jest na przykład taka forma jak dziś. A bycie w studio w samotności, bo nie wiem, czy państwo wiedzą, że dubbingu nie robi się w grupie, czy nawet w dialogu. Każdy z nas podkłada swój głos osobno. Przychodzimy do studia dzień, dwa, czasem trzy nawet, jeśli jest trudniejsza rola, i robimy sami, mając słuchawkę i listę dialogową, i to dopiero potem w tak zwanej postprodukcji skleja się, składa do kupy i wszystko wygląda, jakbyśmy byli razem, rozmawiali, a bywa, że aktorzy na oczy się nie widzą nawet w dubbingu.
Czy marzy po 40 latach, czy marzy się panu jeszcze jakaś szczególna rola?
Jest taka piosenka w tym recitalu, którą śpiewam, a którą też napisałem sakramencko dawno, jakby powiedzieli w Krakowie, o jak mi się nic nie chce. <laughs> Czyli credo życiowe. Marzy mi się taka rola, gdzie bym sobie mógł tak pograć, ale jednocześnie odpocząć. To znaczy im dalej w las, tym bardziej szukam jednak spokoju takiego i radości. Nie tylko wyzwań, które gdzieś wymagają ode mnie właśnie wysiłku i fizycznego, intelektualnego, psychicznego i tak dalej. Ja już jestem powolutku na etapie i wcale nie myślę o tym, że się starzeję, nie, ale takiego uśmiechania się i do życia, i do tego, co robię. Więc jak mi się taka rola trafiła, w której to wszystko by się dało zawrzeć, to ja poproszę.
Zatem życzę przychylności mus i bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję pięknie i dziękuję za zaproszenie. Jestem pierwszy raz i pod wrażeniem.